Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, kolejny odcinek z eventu Rush. Drugi tydzień, nowe karty, między innymi Alesza Putellas, Messi, Lewandowski dziewięćdziesiąt, który naprawdę wygląda bardzo dobrze, aktualnie jest wart ponad milion. I jeżeli chodzi o pozostałe karty, o których nie mówiłem wcześniej, nie wiem, czy mówiłem o Messi dziewięćdziesiąt, jest Wirtz dziewięćdziesiąt również, e, karty warte kilkaset tysięcy. E, z nowych kart jest jeszcze Salah dziewięćdziesiąt, obok nich jest Neymar z czapką, co ciekawe, ale jest on dość nisko oceniony. Myślę, że Neymarowi dadzą, nie wiem, z dziewięćdziesiąt overalla, ale patrząc na to, że od roku albo nawet ponad nie grał, to i tak jest całkiem okej. Karta warta chyba trzy miliony aktualnie. I Tomori, którego nie ma na rynku transferowym, jest aktualnie wart chyba siedemset pięćdziesiąt tysięcy, więc też dość ciekawa karta, jak ta, na tak nisko e, ocenioną. I poza nimi chyba więcej nic ciekawego tutaj nie ma. Może Ndombele, ale raczej jest to karta gdzieś tam pod jakieś może przyszłe ewolucje. Chociaż dribbling ma niesamowity. Nagrałem to mniej więcej dwie godziny po wyjściu nowego zespołu i aktualnie jest właśnie taka cena, jak widzicie, Arek Milik dostał kartę specjalną też w zadaniach sezonowych. Nie jest ona jakoś bardzo dobra, jest ona w trybie Rush do zdobycia i tak samo jak w poprzednim tygodniu jest tu mnóstwo player picków, chyba dziesięć do zdobycia i kilkaset expa. Ja już prawie to zrobiłem, na to trzeba będzie poczekać do dwudziestego czwartego października niestety, czy nie, do dwudziestego pierwszego. I również mamy szał bramek i tutaj trzeba rozegrać dziesięć meczów, pięć wygranych, dziesięć gol, dziesięć asyst. I te player picki sobie możemy w sumie odebrać, ponieważ również mamy jeszcze paczki za Division Rivals. Ale to za chwilkę sobie wszystko będziemy otwierali. Najpierw jeszcze omówimy to, co jest w zadaniach sezonowych i w S B C. Dobra, także to możemy sobie też odebrać i tu jest chyba już siedem czy osiem player picków. I do tego karta Milika, która tak jak mówiłem wcześniej, nie wygląda jakoś niesamowicie i szczególnie to, że ma tylko sześćdziesiąt sześć wytrzymałość, więc raczej może jako zmiennik, raczej inaczej bym tej karty nie używał. I w zadaniach sezonowych mamy jeszcze nową zakładkę trenerska klasa mistrzowska i jest tutaj między innymi na wypożyczenie Rodri i Van Dijk i Haaland, więc myślę, że warto sobie to zrobić, szczególnie, że nie trzeba dużo e, grać. I jeszcze Salah jest osiemdziesiąt dziewięć, plus do tego e, holenderski trener, który jest wart chyba, nie wiem, trzy czy cztery tysiące na rynku transferowym, więc myślę, że warto sobie też to e, zrobić. Ewolucji niestety nie ma żadnych, e, więc jest to dość rzadkie. Zazwyczaj jak zawsze, gdy mamy nowy event, start nowego tygodnia eventu, e, nowa ewolucja się pojawia. Tym razem się tak e, nie stało. A jeżeli chodzi o zawodników, jest nowy i jest naprawdę bardzo dobry. Jest to Rutter osiemdziesiąt osiem na S P O i ma on pięć na pięć gwiazdki sztuczek słabszej nogi, więc naprawdę karta wygląda bardzo fajnie. I może grać również na napastniku. Tylko że koszt jest dość spory. dwa razy osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt pięć i osiemdziesiąt sześć plus do tego trzy informy, więc w granicach dwustu do dwustu pięćdziesięciu tysięcy i jest on na dwa tygodnie. Ale wiadomo, jest on bardzo dobry, jeżeli chodzi o linki, więc myślę, że warto sobie go jednak zrobić, jeżeli nie macie aktualnie innego S B C do robienia, chociaż tych S B C o karty naprawdę wychodzi praktycznie codziennie nowe, więc E, nie wiem, jeżeli wam pasuje do składu, to myślę, że warto sobie zrobić. Nie jest on jakoś bardzo drogi. A w zakładce rozwoju i w wyzwaniach jest tylko jedna paczka za siedem i pół tysiąca dostępna, nic więcej nowego się nie pojawiło. Ważne mecze będę robił poza odcinkiem, tak i to. E, I jak coś trafię, to wam to oczywiście pokażę w kolejnym odcinku. Także zanim paczki, zaczniemy od player picków z e, zadań Rush i jeszcze dwa player picki na koniec osiemdziesiąt cztery wymienne za Division Rivals. Więc zaczniemy od tych bez minimalnej oceny. Jest, są one trzy. Zobaczymy, czy coś fajnego uda się trafić. W pierwszym niestety jest e, dwa duplikaty i Pedrosa. E, drugi player pick, dwa duplikaty i e, Valit. Valti? Valti. E, kolejny, trzeci player pick, same duplikaty oczywiście po raz kolejny. I przechodzimy do player picków osiemdziesiąt plus. Naprawdę mam tak dużą ilość kart aktualnie w zespole, mówiłem wam to chyba w poprzednim odcinku. I nie mam co z nimi robić. Wow, karta bez duplikatu osiemdziesiąt. E, Hjulmand. Ostatni osiemdziesiąt plus. Czy będzie nowa karta Rush? Nie, ale jest brąz osiemdziesiąt pięć. I player pick osiemdziesiąt jeden, w którym osiemdziesiąt pięć Bruno Guimaraes, chociaż tyle, że jakikolwiek fodder. Pierwszy plik, e, player pick osiemdziesiąt trzy plus, dwa duplikaty i Bruno Fernandes, więc jest pierwszy walkout osiemdziesiąt siedem. Dobrze, bo on jest wart... Aha, znowu glitch jest, gdzie się wyświetla inny zawodnik, gdy się chce e, sprawdzić jego cenę. Kolejny player pick osiemdziesiąt trzy, same duplikaty. Obojętnie kogo tutaj nie weźmiemy. I ostatni player pick osiemdziesiąt trzy przed player pickami wymiennymi. Dwie karty, których nie mam. Jest Little, jest kolejny walkout, drugi. Także to sobie wyślę do klubu wszystko. E, to na listę do magazynu właściwie. I zobaczmy, co będzie w tych wymiennych player pickach osiemdziesiąt cztery plus. Oby była jakaś karta warta ze dwadzieścia, może trzydzieści tysięcy. Wow. Robertson osiemdziesiąt pięć warty jakieś cztery tysiące. Oby ten był lepszy player pick. Halo? Aha. Dobra, nie mam pojęcia, co się dzieje. Oby coś było w paczce. Reiten osiemdziesiąt osiem. Co tu się dzieje? siedemnaście tysięcy. Właśnie player picka wysłałem do klubu, jak widzieliście. I jeszcze jedna rzecz, o której wam zapomniałem powiedzieć, jeżeli chodzi o e, sezon, ponieważ tutaj już będziemy to naprawdę kończyli. Myślę, że już ten odcinek wrzucam, to już e, jest skończone. Dla mnie, ponieważ już mogę odebrać Adamę Traore i brakuje mi tylko tysiąc sześćset expa. E, jeżeli nie wiecie, chyba nie mówiłem o tym w ogóle wcześniej. E, tutaj mamy nowe zadania, gdy naciśniecie L dwa w sezonie, macie cele menadżerskie, gdzie jest kilkaset, a właściwie kilka tysięcy expa co tydzień. Jest naprawdę bardzo łatwo zrobić, właści-, właściwie w trzy minuty. Te zadania w klubach i cele piłkarskie te się robi troszeczkę dłużej, tak naprawdę trzeba grać kilka meczów, żeby je zrobić, ale jest tutaj naprawdę też kilka tysięcy expa do zebrania. Ale ja ich tych, tak szczerze mówiąc, bardzo mało co zrobiłem, tylko te zadania chyba e, menadżerskie, reszta mam po prostu z Ultimate'a. I kilka paczek, które tutaj mam, też są właśnie z sezonu i również z nagród za Division Rivals. Dobra, zaczniemy sobie od, niech będzie paczka z Informem osiemdziesiąt dwa plus, gdzie pewnie będzie tylko karta osiemdziesiąt dwa plus bez walkoutu, bo jeszcze chyba tutaj, nie wiem jak, jak, nie wiem jak tutaj w ogóle trafić walkout, tu się chyba nie da. Nie najgorzej, bo Szoboszlai osiemdziesiąt cztery czy pięć, zdecydowanie najlepszy inform, e, w tym roku dla mnie. Ok, paczka jednego zawodnika osiemdziesiąt pięć plus, jest walkout. S P O, Portugalia i będzie to Bruno, e, Fernandes po raz drugi dzisiaj. Pierwszy raz mieliśmy go w player picku, więc będzie pod jakieś S B C w przyszłym tygodniu. Aha, jeszcze jedna rzecz. Trafiłem jedną chyba albo dwie nowe karty Rush pomiędzy nagrywaniem tego odcinka i poprzedniego, ale niestety były one najgorsze, więc pokażę wam tak na szybko. W pierwszym był, e, Blind osiemdziesiąt cztery. I słuchajcie, w drugiej paczce naprawdę fatalne, jak widzieliście, e, to jest paczka za zrobienie S B C o kartę zawodnika, którego aktualnie nie pamiętam, do zrobienia jest, gdzie jest potrzeba osiemdziesiąt jeden, cena osiemdziesiąt dwa, e, i dostałem Martineza osiemdziesiąt dziewięć, który jest wart prawie dwa razy tyle, co koszt zrobienia tamtego S B C, więc bardzo fajnie. I paczka wymienna za Division Rivals piętnastu zawodników siedemdziesiąt pięć plus. Czy będzie walkout? Niestety nie ma walkoutu, chyba to jest to Coman osiemdziesiąt cztery, więc nic, co by mogło być kosztowne, więc jest fatalnie. Chociaż tyle, że jest inform, więc, e, dziesięć tysięcy wpadnie. I teraz paczka trzech zawodników osiemdziesiąt pięć plus, bez karty eventowej. Jest walkout, ale chyba jest to Sommer, z tego co widziałem w tunelu dokładnie. Tak. Czy podwójny walkout? Jest podwójny walkout, więc dalej może być coś użytecznego. Co będzie? Znowu Bruno Fernandes, po raz trzeci dzisiaj. I obok nich jeszcze Trossard, którego tak naprawdę szczerze miałem dzisiaj sobie kupić, przetestować, bo nie wyglądał on źle, a jest wart piętnaście tysięcy, więc dość tani. Bardzo fajna paczka. Zdecydowanie najlepsza, e, dzisiaj. Także otwórzę teraz paczkę dwóch zawodników osiemdziesiąt sześć plus. To jest paczka również chyba z sezonu. Znowu bez karty eventowej. Naprawdę bardzo ciężko jest trafić coś. Lewy pomocnik i jest to chyba Swanson, jak dobrze pamiętam, osiemdziesiąt siedem. Co to jest? Dembele osiemdziesiąt sześć jeszcze obok niej. To jest absolutnie najlepsza paczka dzisiaj. Dwie karty, które mogą wlecieć do pierwszego zespołu tak naprawdę. Swanson warta, okej, myślałem, że troszeczkę więcej. Ale Dembele jest wart ponad pięćdziesiąt, prawie sto. Więc naprawdę fantastyczny traf. I czterech zawodników osiemdziesiąt cztery plus, znowu bez karty Rush, ale jest chociaż tyle, że kolejny walkout. Prawe skrzydło, Anglia, będzie to Mid. Oby podwójny walkout? Niestety nie. Obok niej nic więcej nie ma. Także słuchajcie, jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie, piszcie, czy udało wam się trafić nową kartę, e, z drugiego tygodnia eventu Rush. I zobaczmy, co będzie w ostatniej, e, paczce trzydziestu pięciu zawodników siedemdziesiąt pięć plus. Bez karty eventowej. I kończymy to Bez walkoutu. Środkowy obrońca z Ligi Francuskiej będzie to Hernandez osiemdziesiąt trzy. Wow. No nie najlepiej, ale chociaż tyle, że ten Dembele e, siadł w poprzedniej paczce ze Swanson, którą chyba raczej będę używał sobie jako e, zmiennika. W paczce więcej nic nie ma. Także to tyle i widzimy się za dwa trzy dni w kolejnym odcinku na kanale. Na razie.